Film powstał na zlecenie Fundacji Nauka dla Środowiska. Projekt Klimatyczni Strażnicy współfinansowany jest przez Unię Europejską w ramach Funduszy Europejskich dla Pomorza Zachodniego. Wymiana fartucha w pralce. Fartuch w pralce zapobiega wyciekom wody podczas prania, chroniąc urządzenie i podłogę. Do wymiany fartucha będziesz potrzebować śrubokręta, nowego fartucha oraz instrukcji obsługi pralki. Krok pierwszy. Zdejmij panel przedni, aby uzyskać dostęp do fartucha. Krok drugi. Odkręć sprężynę mocującą fartuch do obudowy pralki. Krok trzeci. Zdejmij stary fartuch i załóż nowy, upewniając się, że jest dobrze zamocowany. Krok czwarty. Zamocuj panel przedni pralki, przykręcając go śrubami. Krok piąty. Uruchom pralkę, aby upewnić się, że fartuch działa prawidłowo i nie ma wycieków. Wymiana jest bardzo prosta i można ją łatwo wykonać samodzielnie. Film powstał na zlecenie Fundacji Nauka dla Środowiska. Projekt Klimatyczni Strażnicy współfinansowany jest przez Unię Europejską w ramach Funduszy Europejskich dla Pomorza Zachodniego.